Majestatyczne włoskie góry, które rozpalą wyobraźnię każdego miłośnika przyrody. To prawdziwy klejnot natury i jedno z najpiękniejszych miejsc na naszej planecie. Gdy przemierzasz ich wspaniałe szczyty i doliny, wkraczasz do krainy, gdzie czar i dzikość spotykają się w doskonałym, harmonijnym tańcu. Miejsce niezapomniane, pozostawiające wspomnienia do końca życia, a każdy, kto je odwiedził, wyczekuje z niecierpliwością dnia, w którym będzie mu dane znów pochłonąć odrobinę jego piękna. Dolomity. Dzisiaj właśnie o nich Wam opowiem. Witam Was wszystkich w materiale, w którym dowiecie się, ile trwała nasza podróż w Dolomity, jak się tam dostaliśmy, ile pieniędzy wydaliśmy, gdzie spaliśmy i co zobaczyliśmy i także co możemy polecić. Jeżeli jesteście zainteresowani tylko jedną częścią tego materiału, to teraz na ekranie wyświetlają Wam się odnośniki czasowe, które możecie sobie po prostu kliknąć i przenieść się bezpośrednio do tematu, który Was interesuje, ale zachęcam Was do obejrzenia całego wideo. A ja teraz zapraszam Was do pierwszej części materiału, w której przedstawię Wam miejsca, które odwiedziliśmy we włoskich górach. Miejsca, które odwiedziliśmy. Tri Cime. Było to pierwsze miejsce na naszej liście, które odwiedziliśmy. Od parkingu do miejsca docelowego jest jakoś 30-40 minut spaceru. Jednak niech na tym wasza wędrówka się nie kończy, bo w okolicy jest wiele szlaków, które pozwolą ujrzeć Tri Cime z lepszej perspektywy niż u jej podnóża. Wybierajcie rozważnie szlaki, bo my nie przestudiowaliśmy odpowiednio trasy i przypadkiem wpadliśmy na Via Ferratę bez zabezpieczeń. Podsumowując, jest to piękne miejsce, które koniecznie trzeba odwiedzić, będąc w Dolomitach. Novolau. Tego dnia zaliczyliśmy kilka miejscówek, jednak Novolau zrobił na nas największe wrażenie. Nasza pierwsza trasa przebiegła przez Lago di Limides, Averau, Novolau i Cinque Torri. Niestety z samego Novolau mam tylko jedno nagranie z telefonu, które okazuje jego piękno. Poza tym mogliście zobaczyć inne miejsca na trasie do schroniska Novolau. Sama trasa daje trochę w kość dla niewprawionych górskich podróżników, więc pamiętajcie o odpowiednich zapasach wody i jedzenia. Lago di Sorapis. No z tym miejscem to mam niesamowite wspomnienia. Nawigacja pokazywała 30 minut drogi z parkingu do miejsca docelowego. No właśnie, nawigacja. Zdecydowanie nie polecam ufać mapom Google, jeżeli chodzi o wędrówki piesze w górach. Finalnie trasa w jedną stronę zajęła około 2-2,5 godziny i w tym czasie do pokonania było około 700 metrów przewyższenia. Jednak te widoki, na szczęście o nich nie muszę wam dużo opowiadać, bo zdjęcia oddają piękno tego miejsca. Te górskie jezioro znajduje się bardzo wysoko na mojej liście ulubionych miejsc w Dolomitach i zdecydowanie polecam to miejsce każdemu, kto nie boi się stromych podejść w niekoniecznie łatwych warunkach. Cadini di Misurina to jest według mnie top 1 miejsce do zdjęć w całych Dolomitach. Widoki są spektakularne. Taka ciekawostka, żeby dostać się do tego miejsca, to auto zostawiamy na tym samym parkingu, co na Tri Cime. Polecam więc jednego dnia zobaczyć te dwa miejsca i zapłacić tylko raz za parking, bo tutaj akurat jest bardzo drogi, czyli 30 euro za dzień.
Wracając do Cadini di Misurina. Bądźcie przygotowani na to, że możecie spotkać kolejkę ludzi ustawioną do punktu widokowego, który jest widoczny na zdjęciach. Niemniej jednak warto poczekać kilkanaście minut dla tych zdumiewających widoków. Jeżeli pozwoli wam pogoda i napotkacie na czyste niebo, to możecie także uchwycić drogę mleczną, co i nam się udało. Lago di Braies. Miejsce bardzo turystyczne z niezmiernie łatwym dostępem. Parking znajduje się bagatela 100 metrów od jeziora. Nie potrzebujecie tutaj żadnego specjalistycznego sprzętu, jeżeli jednak macie ładną pogodę, to polecam wziąć kocyk i pochillować sobie na plaży. Jezioro można obejść dookoła, my to zrobiliśmy i bardzo polecamy, żeby rozruszać trochę nogi z super widokami. Wynajęliśmy też łódkę za 50 euro na 45 minut, fajna zabawa z wiosłowaniem, no i polecam spróbować. Lagazuoi. Kolejne schronisko z kosmicznymi widokami. Trasa około 700 metrów przewyższenia do zrobienia w 2 godziny w jedną stronę. Na górze można spokojnie usiąść na ławce, zamówić coś do jedzenia i odpocząć. Santa Maddalena. Urokliwe małe miasteczko. Dobre miejsce jako przerywnik w intensywnych trekkingach górskich. Z 2 godziny spokojnie wystarczą na podróż z parkingu, chillowanie na ławce i powrót do auta. Passo delle Erbe. Nie mam zbyt wiele materiałów wideo do tego miejsca, jednak świetnie nadaje się na wędrówkę dookoła góry i to jest cudownie wyglądająca polana. Seceda. Tutaj muszę powiedzieć wielkie wow. Jest to kolejne miejsce, które obowiązkowo trzeba odwiedzić, będąc w Dolomitach. Można się tam dostać z parkingu po w miarę ciężkiej ponad dwugodzinnej trasie lub skorzystać z gondoli i udać się bezpośrednio na górę. My przez cały nasz wyjazd wybieraliśmy podejście na własnych nogach, żeby trochę lepiej poczuć ten klimat. No i zawsze kilka euro w kieszeni więcej, a jestem straszną cebulą. Widoki na Secedzie są spektakularne, a polana, po której idziemy na szczyt, robi niesamowite wrażenie. Świetne miejsce do zdjęć i tworzenia wspomnień na całe życie. Alpe di Siusi. Jest to najpiękniejsza polana, na której byłem. Wszechobecny spokój i niewielka ilość ludzi. Dobre miejsce, żeby obejrzeć zachód słońca i zrobić sobie spokojny spacer po w miarę płaskim terenie. Jeżeli lubisz aktywny odpoczynek, to miejsce jest zdecydowanie dla Ciebie. Jak dostaliśmy się do Włoch i czym się przemieszczaliśmy? Ja aktualnie mieszkam w Niemczech i po sprawdzeniu na mapach Google, ile wynosi trasa od mojego miejsca zamieszkania do miejsca, do którego chcemy się udać, wyszło około 900 km. Zdecydowaliśmy, że to nie jest tak dużo, więc udaliśmy się tam naszym prywatnym samochodem, żeby było nam łatwiej przemieszczać się między poszczególnymi miejscami, które chcieliśmy zobaczyć. Czas podróży z mojej miejscowości do miejscowości docelowej wynosił około 11 godzin w jedną stronę. Jeżeli chodzi o koszty podróży w jedną stronę naszym samochodem, to wynosiło to około między 100 a 120 euro na samo paliwo. Do tego dochodził koszt winiety w Austrii, czyli około 10 euro, dokładnie 9,90.
I jeszcze koszty autostrad w Austrii, bo też trzeba płacić za autostradę dodatkowo i autostrady we Włoszech, ale to tam było jakieś kilka, kilkanaście euro. Możecie teraz zobaczyć na ekranie dokładnie, ile to wyniosło. Gdybym miał jeszcze raz wybierać, czy będę podróżował w Dolomity autem, czy polecę tam samolotem i potem na przykład będę podróżował komunikacją miejską, to jeszcze raz podjąłbym taką samą decyzję, jaką podjąłem, czyli pojechał tam własnym samochodem. Gdzie spaliśmy? Z racji tego, że Dolomity są dosyć rozległe, to postanowiliśmy podzielić nasz wyjazd na dwie części. Pierwsza część, w której podróżujemy po części wschodniej, patrząc na mapie, druga część, w której podróżujemy po części zachodniej. Chcieliśmy podzielić to na dwie równe części, czyli po 5 nocy w każdej. Jednak z racji ograniczonego budżetu nie mieliśmy aż takiego pola do popisu, jeżeli chodzi o wybór noclegu, więc finalnie spędziliśmy jedną noc po części bardziej wschodniej, kolejne 4 noce spędziliśmy mniej więcej na środku Dolomitów, a ostatnie 5 nocy spędziliśmy po części zachodniej. I taka uwaga, jeżeli szukacie noclegów w Dolomitach, to zdecydowanie zróbcie to wcześniej. Ja zacząłem szukać je dopiero 2-3 tygodnie przed naszym wyjazdem i zdecydowanie było to za późno. Jednak po całym tygodniu spędzonym na przeszukiwaniu różnych Airbnb i bookingów udało nam się w końcu znaleźć wszystkie noclegi na 10 dni pobytu w Dolomitach. Nazwy poszczególnych miejsc, w jakich się zatrzymywaliśmy, możecie zobaczyć teraz na ekranie z ich lokalizacją. Miejcie na uwadze to, że dokładne adresy w tej części Włoch niekoniecznie zawsze dobrze działają, więc jeżeli się gdzieś wybieracie, fajnie by było, gdybyście mieli na przykład współrzędne, które możecie wpisać bezpośrednio w GPS-a. Czy 10 dni w Dolomitach to wystarczająco? Zdecydowanie dla nas, jako osób niezaprawionych w górskich wędrówkach, podróżujemy w góry może raz, dwa razy w roku. 10 dni to było w zupełności wystarczająco. Pod koniec naszego wyjazdu dawało już się odczuć zmęczenie w ciele i ciało powoli odmawiało posłuszeństwa, pojawiały się jakieś tam mikrokontuzje. Myślę, że wszystkie miejsca, które przedstawiłem Wam w poprzedniej części filmu, które my odwiedziliśmy w 10 dni, zdecydowanie dało się to zrobić w krótszym czasie, odwiedzić na przykład w 8 albo 9 dni, tylko byłoby to troszeczkę bardziej intensywne. Nam to nie pasowało, bo chcieliśmy też trochę odpocząć, poleżeć, pospacerować i po prostu pochillować. Oczywiście, po tych 10 dniach naszej podróży wciąż pozostaje we mnie lekki niedosyt, ponieważ wiem, ile jeszcze pięknych miejsc jest w Dolomitach, których nie widziałem, a które na pewno chciałbym zobaczyć. Myślę jednak, że ten niedosyt wzbudza we mnie jeszcze większą chęć, żeby odwiedzić to miejsce ponownie i tylko czekam na ten moment, kiedy postawię tam jeszcze raz swoją stopę na tym pięknym terenie. Tak więc, jeżeli nie jesteś osobą, która wędruje na co dzień, pokonuje wiele kilometrów w terenie górskim, to rozważ pobyt w Dolomitach, który będzie oscylował między 7 a 14 dniami. Jeżeli jednak jesteś zaawansowanym piechurem, który lubi chodzić w góry, spędza tam mnóstwo czasu, to i miesiąc może być dla Ciebie dobry. Koszty. Dotarliśmy więc do kolejnego segmentu tego wideo, w którym omówię Wam, ile to wszystko kosztowało. Posłużę się moim laptopem, żeby to było troszeczkę płynniejsze. Podzieliłem to wszystko na 4 kategorie. Pierwsze związane z samochodem, czyli transportem.
Czyli paliwo, parkingi, winiety i autostrady. Na osobę wyszło mnie to 196 euro i 80 centów. Kolejna kategoria to zakwaterowanie. Mieliśmy łącznie 10 noclegów, z czego na osobę to wyszło 404 euro i 47 euro. Kolejna kategoria to jedzenie, czyli restauracje i zakupy spożywcze. Na osobę mnie to wyszło 104 euro i 40 centów. Ostatnia kategoria to pamiątki i inne atrakcje, czyli 52 euro i 70 centów. Koszt tego wszystkiego na osobę wyszedł 758 euro i 37 centów. Jak dla mnie taka kwota to naprawdę zadowalający wynik, jeżeli chodzi o spędzenie 10 dni we włoskich górach, porównując szczególnie koszty do tego, ile można wydać w górach polskich. Więc super. Co warto ze sobą zabrać? Wszystkie rzeczy, które ze sobą zabrałem, możecie teraz zobaczyć na ekranie. Był to najpiękniejszy wyjazd w góry w moim życiu i z całego serca, naprawdę z całego serca polecam każdemu, kto może sobie na taki wyjazd pozwolić, żeby to zrobił, bo wspomnienia, które będą mi teraz towarzyszyły, zostaną ze mną przez całe życie. Dolomity to miejsce, do którego jeszcze kiedyś w swoim życiu z pewnością wrócę, tylko tym razem bardziej przygotowany, żeby jeszcze bardziej ich doświadczyć. Góry te mają do pokazania zdecydowanie więcej niż to, co pokazałem Wam w tym materiale. A ja mam nadzieję, że pomogłem Ci choć trochę w zbieraniu informacji odnośnie Dolomitów i przygotowaniu się do wyjazdu we włoskie góry. Ode mnie to wszystko. Życzę szczęśliwych podróży. Trzymajcie się i cześć.